Na początku odcinka jeszcze wylosuję zwycięzcę z tamtego filmu, więc dobra, losujemy, kto wygra tutaj trzydzieści komentarzy i dobra. Dominik Nowacki, napisz pod tym filmem swój nick z Discorda, że mógł dać ci nagrodę, ale już zapraszam was do odcinka. Siemaneczko, jestem DawFix, dzisiaj jestem sobie w Rebirth Champions X w update'cie dziewiętnastym, nowy update, nowe rzeczy, nowe pety i wiele więcej. Ale już bez wielkiego gadania zapraszam was do odcinka. Więc mamy update dziewiętnasty i co zostało dodane? Dodał zostany nowy jeden świat, Space Lab, jedno nowe jajko, dziewięć nowych petów, Trading Plaza, czyli coś takiego jak w Pet Simulatorze X, czy można tradować się tam petami z innymi ludźmi. Trzy nowe ekskluzywy, łatwiejsze upgrade'y, nowe potionki, więcej trade'ów w historii, dwa nowe Rebirth Buttony, trzy nowe Tap Skinsy, więcej upgrade'ów, jedna nowa aura, jeden nowy kod, bug fixes i więcej. Więc dobra, przejdźmy sobie do kodu, jak zawsze i tutaj mamy te pety. Teddy Bear, Fire Bee i Dream God, ok, więc dobra. I tutaj mamy Boost Bundle, to jest to jednak. Tutaj jest X dwa Clicks, X trzy, X dwa Luck, X trzy. Tutaj się nie opłaca moim zdaniem, bardzo się nie opłaca, bo jak jest ten auto collect chest, to on zbiera boosty przecież, więc nie wiem, co to w sumie jest. Ale dobra, wpiszmy sobie tutaj lab code mamy i co dostajemy? dwa x dwa luck, ok, więc kolejne jakieś boosty. Więc dobra, przejdźmy najpierw sobie do tej trading plaża. Zobaczmy, co to jest. Ok, jeden bilion gemów to łatwe i dobra. Teleporting, please wait, ok, czyli nas po prostu do trading plazy przesyła na inny place. Ok, więc się ładuje. Jestem ciekawy, jak to wygląda. Tam będą inni ludzie i w ogóle wszystko inne, więc to nie będzie już prywatny serwer jak wcześniej, więc będziemy musieli inaczej wbić. O, tutaj jest Roksek i Voice, więc ciekawie. Dobra, włączmy sobie tą tabelę. I dobra, ładuje się, jak widzimy tutaj za chwilę się załaduje i pokażę wam. Więc to tak wygląda. Dobra, co tutaj mamy? Indeks mamy, mamy tutaj topkę oczywiście i mamy to topki tutaj jakieś. Dobra, tutaj, o, już ktoś mi wysłał trady. Dobra, y, zobaczmy tutaj w indeksie te nowe pety, które są tam. Tak, gdzie to jest? Tutaj, Space Lab. Ok, mamy tutaj Commona jakiegoś, Uncommona, Rara, Epica, Legendę, Mythicala, Secreta, tutaj jakiegoś Secreta mi się nie załadował. I Mysterious Peta, który też mi się nie załadował. To sobie za chwilę zobaczymy. Nadal tego nie mam, ale w tym update'cie może to zrobię.
Dobra, jak tutaj to wygląda? Takie jakby kamienie, tutaj jakieś drzewa, górki takie, takie jeziorko tutaj jest i okej, tak to wygląda. Więc po prostu można tutaj się tradować z innymi osobami. Da, więc wróćmy po prostu na normalną grę, więc widzimy się za chwilę. Da, więc już jestem w normalnej grze. Przejdźmy sobie e, tutaj do upgrade'ów. Dwa Rebirth buttony sobie zupgrade'ujmy. Nie ma nic nowego, więc to tyle. Przejdźmy jeszcze sobie do Space Upgrade'ów. Zobaczmy, czy tam też nic nie zostało dodane, bo może zostało. Dobra, nic nie zostało tutaj też dodane, więc przejdźmy sobie na spawna do Tap Skinsów, żeby, żeby zupgrade'ować sobie na większy multiplier klików. Dobra, co tutaj mamy? Toxic, X trzy, Cyber X trzy kropka sześć i Galaxy cztery kropka dwa. Ok, więc teraz to tak wygląda i będzie większy multiplier. Jeszcze chyba została jedna aura dodana, z tego co mi się wydaje, więc przejdźmy tutaj. Zobaczmy na dół i jest tak, Atom Aura, no ładnie to wygląda, dobra. dziesięć S X, X osiemnaście ma to, coraz więcej to ma naprawdę, o pięć więcej od tamtego, więc dobra. Większy mnożnik i tak to wygląda, no bardzo ładnie, podoba mi się. Więc dobra, gdzie ten nowy świat? Chyba na Space Worldzie. Więc przejdźmy sobie. Tak, tutaj jest. Da, więc przejdźmy sobie i tak to wygląda. U F O takie, planety, kometa i tak to wygląda. I tam jest wejście do jajka. Da, czajmy tutaj sobie jeszcze tutaj meteoryt. Ale zanim jeszcze obczajmy tamto jajko, to pokażę wam pety, które udało mi się zdobyć. Udało mi się zdobyć Galaxy Krakena, pięć Toxic Krakenów, Golden Palm Island i udało mi się zdobyć te dwa Kraken Shardy Secrety. Więc załóżmy sobie, jeszcze nawet nie patrzyłem, jak one wyglądają, więc dobra, Hide Your Pets i tak włączamy, bardzo małe te secrety są. Wcześniej było o wiele większe te sekrety, chyba że to po prostu jest taki pojedynczy secret. Dobra, ale tak to wygląda, no bardzo ładnie. Taki pecik, no okej, podoba mi się bardzo. Więc dobra, unequipal, equipal i tak to wygląda. Więc dobra, włączmy sobie tutaj i przejdźmy do jajka. Dobra, więc tutaj przejść, przechodzimy sobie i co tutaj mamy? Jak zagrać w R C X, tutaj mamy jakąś tabelę, ok, potionki inne, jakieś roślinki, tutaj Roksek, jakieś kapsule. Dobra, tutaj mamy w radiu jakby jakiś kod. Teraz sprawdźmy, czy to działa. Może to działać, jakiś to sekretny kod może być. Dobra, tutaj na dół schodzimy zero jeden jeden zero jeden zero, więc dobra, i nie działa, więc szkoda. Mogliby coś takiego zrobić czasem, że takie sekretne kody i jakieś specjalne nagrody. Dobra, wszystko już tutaj raczej zwiedziliśmy. I dobra, tu jest to jajko. Kosztuje jeden D D, tutaj mamy psa, kota, tutaj chyba królika, tutaj hydrę i jakieś pety pozostałe. Nie wiem, co to jest, tutaj jest jakaś potionka, widzę. Więc dobra, możemy sobie chwilę potwierać tą. Tutaj sobie laka odpalę. Dobra, auto, niech się otwiera. Commony i uncommony już mogę wrzucić i rare'y. Niech się tutaj otwiera, może jakiś epic wypadnie.
Fajnie by było. Dobra, na razie te commony lecą. Więc dobra, widzimy się za chwilę, jak chwilę sobie to pootwieram. Dobra, chwilę sobie pootwierałem i udało mi się zdobyć kilka legend. Atom Dragon się nazywa, więc dobra, zobaczmy sobie, jak wyglądają te pety. Te słabsze też zobaczymy oczywiście. Więc tak, tutaj jest Atom Dog, Atom Cat, Atom Fox, Lab Hydra oraz Atom Dragon. sto trylionów ma, więc bardzo dużo. Można zrobić jeszcze na Golden, więc sobie założę te pety i tutaj sobie włączę to. Dobra, tak to wygląda. Atom Fox tak, Atom Dog tak, Atom Cat tak, Lab Hydra tak, tutaj takie potionki ma i Atom Dragon tak wygląda. No bardzo ładnie, podoba mi się. Więc tak wyglądają te pety z tego jajka. Szkoda, że nie udało mi się tego Mythicala zdobyć. Ale dobra, jeszcze zrobię wam taki konkurs na tego Kraken Sharda osiemset sześćdziesiąt dwa tryliony. Jedynie co musicie zrobić, to zostawić lajka pod filmem, suba z dzwonem, napisać w komentarzu Kraken oraz napisać swój nick z Discorda, żeby odebrać nagrodę. Więc oto tym momentem odcinka ja już będę kończył. Jeżeli spodobało lub spodobał Ci się odcinek, to możesz zostawić łapkę w górę i suba z dzwonem, wpadać na grupę Discordową oraz zostawić faworytę pod moją nową gierką, która będzie w tym miesiącu lub w kolejnym. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, ale już bez wielkiego gadania kończę ten odcinek i siema!